Witaj, drogi widzu. Gdy jechałam sobie któregoś dnia autobusem, usłyszałam rozmowę dwóch starszych wiekiem współpasażerek. Jedna z nich opowiadała między innymi o tym, że w pewnej firmie, w której od lat robi zakupy, zapytano ją, czy nie chciałaby jeszcze dodać do swoich zakupów czujnika gazu. Ona odpowiedziała, że nie jest jej potrzebny, bo przeważnie ktoś jest w domu, więc w razie niebezpieczeństwa i ulatniania się gazu wezwałby na pewno na czas pomoc. Kobieta wspomniała też w autobusie, że przedstawiciel owej firmy upierał się, że czujnik gazu w dzisiejszych czasach jest bardzo przydatny, a wręcz konieczny i że skoro ona nie chce go kupić, to on jej go po prostu podaruje i przekaże do zamontowania w domu gratis. Kiedy wybrzmiały te słowa, w mojej głowie od razu pojawiła się refleksja o tym, że takim czujnikiem, który Pan Bóg zawsze wręcza nam w życiu, dla naszego duchowego bezpieczeństwa gratis, jest czujnik zwany potocznie sumieniem i wyrzutami sumienia. I my tak samo niekiedy jak ta pani w autobusie, upieramy się czasem przy tym, że nie jest to wcale czujnik nam potrzebny, czujnik mile przez nas widziany. Nie lubimy bowiem, gdy włącza się jego alarm. Nie lubimy mieć wyrzutów sumienia. Bardzo wielu z nas chciałoby obywać się w życiu bez tego czujnika. Bez tego czujnika, ponieważ wyrzuty sumienia uprzykrzają nam życie, odbierają spokój ducha, kłują nas od wewnątrz, powodują dyskomfort duchowy. Nie brakuje więc tych, którzy zagłuszają ten gratisowy Boży dar jak tylko mogą. A przecież ów czujnik, czujnik w postaci wyrzutów sumienia, ofiarowany nam został dla naszego dobra, abyśmy nie zaczadzili się na wieczność grzechami śmiertelnymi i abyśmy za bardzo ich nie lekceważyli.